Dzień dobry widzowie na moim kanale, na nowym odcinku z... Oczywiście, oczywiście z wiadomo czego, czyli z Mroźnego Survivala, to już druga część. Nie chcę nawet wiedzieć, ile ta... Nawet nie chcę wiedzieć, ile ta strefa zadaje, bo ja się po prostu boję. To po pierwsze. Po drugie, bierzemy sobie boomboxy. Dlaczego? Na nagły wypadek przydadzą się. A więc tak. Ja zabijamy zombiaki. Bardzo, bardzo łatwo się zabija te zombiaki nawet. Tak bym to ujął. dwadzieścia zombie zabiliśmy na dwieście. Dlatego dzięki temu mieczowi odcinki lecą błyskawicznie, chociaż tamten trwał prawie dwadzieścia, ale to nieważne. Ważne jest to, żeby dobrze się bawić. A jak zombiaki nie mordują, to bardzo fajnie się bawię, tak szczerze. Tylko polecam. Adam Makłowicz. A Adam Mateusz. Tak. Zabijamy sobie ludzi. Tak w ogóle to życzę powodzenia na, test, na, na, testach, na testach ósmoklasisty. I za wasze poświęcenie, moi drodzy koledzy z ósmych klas, będą, będziemy mieli trzydniowy weekend. Tak. Mam problem. Ginąć! Ginąć. Tak, ginąć powiedziałem. To, a kysz, krz. Zabijamy jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze. Dopiero jeszcze pięćdziesiąt zombiaczków i będziemy w domu. Oj, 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 oj. No i jest elegancko. Tak jest elegancko, widzowie. Jest już dwunasta runda, już została odblokowana. Tylko fajne nowe bronie w bunkrze są. Nie no, wy sobie to ze mnie jaja robicie, tak? Fajne żarty! Strefa zadaje mi trzysta H P. Miałem trzysta H P, widzowie. To nawet jest, to jest nagrane, to było ukamerowane. I aż tak to, to zadaje tak dużo, że to przez to zadawało czterdzieści H P. Jak tak mnie w burzy nie ma. Jest, ma, ma, ta choroba burzowa się rozwija? Epic Games, co ty z tą grą zrobiłeś? No ja przepraszam. trzysta H P na sekundę. Ale więcej zgaduję to było.
Dobra widzowie, dobrze widzowie, to byłoby na tyle. Wiem sobie, że będą trzy odcinki, że będzie fajnie, będę mógł więcej na dupie siedzieć i nic nie robić. Ale życie nie jest takie piękne. Do miłego, do następnego. Cześć!